Chcemy przede wszystkim pobudzać te aktywa do działania, do wykorzystania, tak żeby ten majątek państwowy był bardzo dobrze wykorzystywany.
A w jaki sposób będziecie to robić?
Ja podam panu taki przykład. Pamiętam z odległej dosyć przeszłości. Ja pracowałem długi czas w resorcie skarbu, więc dla mnie jest to taki powrót trochę do przeszłości.
Na stare śmieci.
Tak, historia zatoczyła koło, ale pamiętam,
Ale jest subtelna różnica, panie ministrze, a mianowicie taka...
ale jeśli można,
Można, pewnie, że można.
opowiem tą sytuację, bo była bardzo szczególna. Pamiętam, jak jeden z prezesów państwowych spółek przyszedł do mnie i to był już starszy człowiek. Przyszedł i powiedział tak: panie dyrektorze, niech pan mnie już odwoła z funkcji, bo ja tracę wzrok. Ja mogę panu pogubić ten najcenniejszy majątek, bo to jest majątek Rzeczypospolitej. I rzeczywiście no, to było znamienne, że były jeszcze takie osoby, to trochę taki etos przedwojenny, przedwojennych urzędników, przedwojennych menadżerów, tak można powiedzieć, choć wtedy nie używano tego słowa.
Panie ministrze, to naprawdę pięknie, pięknie to